Jestem niepocieszony. Mój ulubiony lód z Lidla nie dość, że zdrożał z 99 groszy na 2,90. Dla niektórych to mało, dla niektórych to dużo, dla mnie to jest dużo. To jeszcze nie ma tego plastikowego okienka i nie można sobie wybrać loda, żeby miał więcej tych kuleczek. No i jeszcze jest Energol. Początkowo one kosztowały złoty 50. Ten bezcukrowy jest zajebisty. Daje kopa. Dobrze smakuje. Większość Energoli bezcukrowych smakuje beznadziejnie. A te i słabego dają kopa. Te Rocksy, Rockstarsy, te wszystkie inne Energole. A ten z Lidla faktycznie daje ci kopa. I były tanie po złoty 50, a teraz są już prawie po 2 złote.